Hejka moi kochani, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. I w tym filmie pokażę Wam, jak robię taką jakby mapę myśli na sprawdzian z języka polskiego. A jeśli Wam się podobają takie filmiki, jak robię notatki, na przykład jakieś sprawdziany lub kartkówki, to możecie zostawić łapkę w górę. Wtedy będę wiedziała, że Wam się takie filmiki podobają i że mam nagrywać więcej takich filmików. I łapki w górę też mnie motywują do dalszego nagrywania filmów. A jak jesteś nowy na tym kanale, to możesz mnie zasubskrybować z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnego filmu. Ale już bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do odcinka. I tą notatkę zrobiłam w zeszycie firmy Interdruk. I dużo osób mówi, że firma Interdruk ma słabą jakość kartek, ale moim zdaniem to zależy, na jaki zeszyt traficie. Nie wiem, od czego to zależy, ale ja mam kilka zeszytów do szkoły z, fir- z firmy Interdruk i na przykład niektóre mają fajną jakość kartek, a niektóre trochę gorszą. I tutaj, jak widzicie, ten zeszyt jest biały, nie ma ani linii, ani kratki, ani kropek. I też to jest format A cztery. I te karty nie przebijają jakoś mocno, no ale trochę przebijają. Ale mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. I dla mnie jest wielki plus, że ten zeszyt ma białe kartki, ponieważ ja lubię robić notatki na takich białych kartkach i jakbym nie miała tego zeszytu, to bym po prostu to robiła na oddzielnych kartkach i by mi się to walało po szafkach, pewnie bym miała z tymi różne teczki, segregatory. A tak to ja mam jeden zeszyt i w-, wszystko w nim trzymam. No więc dla mnie to jest wielki plus. I teraz może przejdźmy, czym robię tą notatkę. Tutaj możecie zauważyć, że tutaj piszę czarnym żelowym długopisem i ten długopis jest z Pepco i w opakowaniu były trzy takie długopisy. I one nie kosztowały jakoś dużo, a serio są super. Też tutaj zakreślałam neonowym zakreślaczem i też zakreślałam pastelow-, pastelowym różowym zakreślaczem. Zdecydowałam się, że będę zakreślała dwoma kolorami zakreślaczy. Właściwie nie kolorami, bo oba są różowe, tylko po prostu ten neonowy się bardziej rzuca w oczy, a ten pastelowy mniej. Więc postanowiłam, że tym neonowym będę zakreślała takie najważniejsze rzeczy, a tym pastelowym też ważne, ale trochę mniej ważniejsze, ponieważ jakbym wszystko zakreślała jednym zakreślaczem, to dla mnie by się to mocno zlewało i z, taty, z, i z takich notatek mi się niezbyt wygodnie uczy.
Ale to tylko moje zdanie, Wam się może na przykład lepiej uczyć, jak jednym kolorem zakreślacie. I jeszcze jak widzicie, tutaj używałam trochę linijki i tutaj możecie zauważyć, jak co jakiś czas zmazywałam ołówek gumką do mazania. Ponieważ jak tutaj możecie zauważyć, to wszystko napisałam ołówkiem. I też jeszcze przed filmikiem niektóre rzeczy już napisałam długopisem. Ponieważ jakbym tego nie zrobiła przed filmem, to ten film by trwał bardzo długo, a chcę, aby to był niezbyt długi film. I tak jest najdłuższy do tych fi- Chodzi mi o to, że i tak jest najdłuższy, ponieważ wszystkie filmy, które wrzucałam, były krótsze od tego filmu, bo miały po pięć osiem minut, a ten ma czternaście. A i jeszcze zapomniałam powiedzieć, że tą notatkę też robiłam y, pisakiem do kaligrafii z Biedronki. I tym pisakiem do kaligrafii napisałam ten napis czasowniki. I może też powiem, dlaczego się zdecydowałam, że akurat będę robiła taką mapę myśli. Najpierw miałam dylemat, czy zrobić taką notatkę mm, w punktach, czy tabelkę, czy jakieś rameczki, czy mapę myśli. Stwierdziłam, że w punktach by się mi niezbyt dobrze z tego uczyło, a w rameczkach by mnie w sumie rozpraszały chyba te rameczki. Więc pozostało tylko mapa myśli i tabelka. Stwierdziłam, że chyba nad tabelką bym spędziła trochę mniej czasu niż nad mapą myśli. A nie wiem jak wy, ale ja tak mam, że jak nad czymś spędzę więcej czasu, to to mi bardziej zapadnie w pamięć. No więc postawiłam na mapę myśli i też pierwszy raz w życiu w ogóle robię mapę myśli, więc jeszcze nie wiem, jak mi się sprawdzi, ale to się okaże. I chciałam, aby ta notatka wyglądała tak w miarę minimalistycznie, więc tutaj właśnie tym czarnym y, pisakiem do kaligrafii napisałam napis czasowniki. I od tego napisu wychodzą takie czarne strzałeczki i wychodzą do tych słów, które są zapisane tym neonowym zakreślaczem. Czyli to na przykład takie słów jak przez co się odmieniają. Chodzi przez co się odmieniają czasowniki. I potem na dole napisałam na przykład, że przez liczby. No i takie tam. I te też ważniejsze rzeczy zakreślam tym pastelowym, różowym zakreślaczem. I tutaj chyba zbytnio tego nie widać, ale niektóre rzeczy zapisałam drukowanymi literami, a niektóre pisanymi. I drukowanymi literami zapisałam te ważniejsze rzeczy, a pisanymi te mniej ważne i przykłady. To mi też bardzo pomaga w nauce, więc tak zrobiłam. Ale wy tak wcale robić nie musicie. Też tej notatki nie robiłam jakoś mega długo w porównaniu do moich innych notatek.
Ten film bez przyspieszonego tempa trwał godzinkę, a te pisanie ołówkiem y, poza, poza filmem zajęło mi około dwie trzy godziny, więc to jest mało w porównaniu do moich niektórych notatek. I tutaj, i tutaj już zaczęłam pisać rzeczy związane z rzeczownikami. I tutaj wszystko wygląda prawie tak samo jak z czasownikami. I też teraz wpadłam na pomysł, że jakbym kiedyś dobiła tysiąc subskrypcji, to wtedy bym mogła na live'ach robić moje notatki w czasie rzeczywistym, czyli bez przyspieszonego tempa i tak dalej. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym pomyśle. I tutaj też bym chciała powiedzieć o takim jednym minusie tego długopisu. On jest żelowy i tak jak wszystkie żelowe długopisy, no trzeba po, trochę poczekać, aż zaschnie. I czasami przez przypadek na przykład na ten żelowy długopis położyłam rękę i wtedy to się rozmazało. Albo nie poczekałam jakoś mega długo i chciałam po prostu przetrzeć ołówek gumką do mazania spod tego długopisu i też właśnie rozmazałam. Ale to wszystkie żelowe długopisy tak mają, ale tylko tak chciałam powiedzieć. Więc w zeszytach szkolnych bym nim raczej za dużo nie pisała, ponieważ bym się bała, że sobie coś rozmarzę. I w tym miejscu w sumie bym chyba już chciała zakończyć ten filmik, ponieważ nie chcę się tak mega długo jakoś rozgadywać na temat tej notatki. Po prostu nie chcę wydłużać na siłę tego filmu. Więc w tym miejscu już bym się chciała z wami pożegnać. Więc jeśli nie zostawiłeś łapki w górę na początku tego filmu, to możesz to zostawić teraz. I po prostu teraz od tego momentu do końca tego filmiku nic nie będzie słychać. Więc jak jesteś ciekawy efektu końcowego notatki, to możesz po prostu sobie przewinąć na koniec tego filmiku. No i pa!